Dzisiejszy pacjent to Samsung Galaxy A53, który ma problemy z ładowaniem. Otworzymy telefon i go zdiagnozujemy. Demontuję tylną klapkę, po czym wykręcam wszystkie śruby przytwierdzające. Ściągam pokrywy, odpinam wszystkie taśmy, zaczynając od baterii. Następnie wyjmuję tackę SIM i odpinam anteny sygnałowe. Z racji, iż taśma wyświetlacza jest na dole, trzeba zachować ostrożność, ponieważ jest ona przyklejona do płytki i istnieje szansa na uszkodzenie. Podlewam uszczelkę alkoholem w celu łatwiejszego odklejenia tasiemki ekranu. Demontuję stary port, nie ma on na sobie śladów zalania, natomiast dla pewności wymienimy go na nowy. Po otworzeniu urządzenia nie ukazały się żadne ślady zalania, dlatego z czystym sumieniem możemy wymienić sam port ładowania. Nowe złącze montuję w miejsce starej części i podłączam anteny wraz z taśmą łączącą płytkę z płytą główną, która jest sercem urządzenia. Sprawdzam, czy telefon ładuje. Zaczynam go składać w odwrotnej kolejności, przykręcam śrubki, nakładam nowy klej na klapkę baterii, następnie ją dopasowuję na swoje miejsce, zakładam gumki, aby tylny panel dobrze się dokleił. Operacja udała się bez żadnych niespodzianek i telefon trafi jeszcze dziś do klienta. Koszt takiej wymiany w tym wypadku to 220 zł.